Siema, widzowie. Jak widzicie, jesteśmy znowu pod tym blokiem bab. Nie ma na szczęście nikogo, bo ostatnio, jak widzieliście na kanale, tak pełne osoby, wkurzyliśmy je, ale nikogo nie ma. Na szczęście. Więc robimy tą znowu akcję, ale w jednym bloku i to będziemy jeden. Tutaj. Napiszcie, czy macie Discorda, bym z wami pogadał. Ja sam mam Discorda, więc klikamy. Czekajcie. U siódemka. Uciekamy. Uciekamy. Idzie, idzie. Ktoś się mówi, ktoś się mówi. X, X, X. Dzisiaj napiszcie po prostu w komentarzu, czy macie w ogóle Discorda. Jak macie, to proszę, jak chcecie, to możecie napisać swój nick w ten, jaki macie po prostu nick na Discordzie. Ja wam napiszę w komentarzu, jaki ja mam, ale papa.